Minęła 4:20, witają się z Państwem Anita Kilian-Kuźniewicz Przed nami kolejne wydanie Top Tygodnika, a w nim
I Piotr Kuźniewicz. Liga NFL przeznaczy $1 milion na badania nad wykorzystaniem marihuany w leczeniu przewlekłego bólu i wstrząsu mózgu. Nic dziwnego, bo w zawodowym sporcie to tak częsty problem, że aż głowa boli.
Apple Sherbet Pie, Gelato 33, Shoreline, Peanut Butter Breath. Dzisiejsze odmiany to dobrzy znajomi Pacmana, a przy tym pyszne kwiaty.
Moon Rock Spliff, czyli potrzymaj mi młynek i patrz. Z takim zawodnikiem mógłby stanąć w szranki jedynie z Jarko z Buchańca.
Czy Mojżesz był pierwszym prohibicjonistą, który chciał zabrać zioło ludowi? Odkrywamy mroczne sekrety hebrajskiego lidera.
Jak dobrać stężenie CBD i co w ogóle nam to mówi? To będzie poradnik skroplony na miarę. Wstrząs niejedno ma imię. Czasem dobrze jest kimś wstrząsnąć, żeby się otrząsnąć, natomiast wstrząs mózgu nie jest mile widziany. Zawodowi sportowcy są szczególnie narażeni na ten problem i znajdują się też w grupie większego ryzyka, jeżeli chodzi o choroby związane z bólem przewlekłym.
Liga NFL chce pomóc swoim zawodnikom, dlatego zdecydowała się na hojny gest w kierunku instytucji badających medyczne wykorzystanie marihuany.
Zobaczmy, co takiego ostatnio wstrząsnęło mediami w Stanach.
Co cię boli? Czy aż tak cię to boli? Sportowcy nie muszą zapoznawać się z twórczością Pei, żeby usłyszeć to pytanie. Kontuzje, związany z nimi ból, a także wstrząśnienia mózgu to dla zawodowców ryzyko wpisane w pracę. Z tego powodu Liga NFL postanowiła przeznaczyć $1 milion na granty dla dwóch badań nad wpływem marihuany na ból, ochronę neuronów, a także ogólne wyniki w sporcie. Badacze nie ukrywają zadowolenia.
Nasz zespół badawczy jest przekonany, że różne formulacje kanabinoidów z medycznych konopi mają potencjał w prewencji i leczeniu ostrych oraz przewlekłych skutków ubocznych wstrząśnień mózgu u zawodowych sportowców. Chcemy też pokazać, że kanabinoidy mogą być stosowane zamiast opioidów w leczeniu przewlekłego bólu.
Mówi Patrick Neary, profesor kierunku kinezjologii na Wydziale Nauk o Zdrowiu w University of Regina.
Taki entuzjazm nikogo nie dziwi, bo konopie były wykorzystywane w leczeniu bólu wszelkiej maści już od wieków.
Ciekawe, czy w formie maści. A my w Top Tygodniku zostajemy jeszcze przy klasycznej formie, czyli przy kwiatach. A w naszym zielonym ogrodzie będzie dzisiaj apetycznie i owocowo. Rozpoczynamy kolejny przegląd odmian, a na pierwszy ogień idzie energetyzujące jabłuszko, czyli Apple Sherbet Pie.
Apple Sherbet Pie to owoc miłości kalifornijskich genetyków łączący w sobie cytrusowo-drzewne zapachy z nutą jabłek. Na wydechu posmak jest nieco kościelny, co nie wszystkim może odpowiadać, ale za to wlewa w użytkownika paliwo niczym kanadyjski ciężarowiec szykujący się do rajdu na Ottawę. Jest to odmiana dla bardziej doświadczonych zawodników, bo ma w sobie 25% THC, więc lepiej podchodzić do niej małymi kroczkami.
Z ziołem to tak jest, że dla człowieka jeden mały kroczek, ale potem przeważnie wielki krok do lodówki.
A jak nazwać zjawisko, kiedy po odmianie marihuany przypominającej lody idziemy do lodówki, a właściwie do zamrażarki i wyjmujemy z niej lody? Jak to mawia młodzież, co to gelato, to my nawet nie.
Gelato 33 to chyba liczba gałek, którą jest się w stanie zmieścić po spaleniu przysłowiowego bata z tej odmiany. Od tej gastrofazy się nie wykręcimy, bo sama wkręca niczym lody włoskie. Pachnie kawą, paliwem i ma delikatną warstwę zapachu przypominającego kruche ciasto. Przy 25% THC i takim bukiecie zapachów usadza przy talerzu, a później może usadzić wieczorem przy łóżku, gdy potrzeba zmrużyć oko.
A gdy trzeba oczy otworzyć, wtedy przydaje się zbalansowana krzyżówka z delikatną przewagą sativy.
Shoreline to specyficzny szczep o dość sporej mocy, który nie każdemu może przypasować ze względu na jego charakterystyczne, kwaśne zapachy. Za to w działaniu niezłe z niego ziółko.
Do abordażu. Tak wołają wszystkie cząsteczki THC przyczepiające się do receptorów w mózgu, gdy Shoreline cumuje w naszych płucach. Jest to hybryda z przewagą sativy o wyraźnym bukiecie kwiatowo-cytrusowych zapachów podbitych kwaśnymi akcentami. Na wdechu i wydechu smakuje trochę jak lemoniada. Jego działanie skupia się głównie w głowie, wyostrzając zmysły i koncentrację i pozwalając złapać flow, który potrzebny jest w wielu zawodach wykorzystujących pracę umysłową. Na przykład wśród programistów. Pomimo 23% THC nie daje wyraźnej gastrofazy, więc przynajmniej waga nie dobije do złego brzegu.
Gorzej, gdy łyżka z masłem orzechowym przyczepi się do ręki podczas gastrofazy, wtedy nie ma zmiłuj.
Ja czasami nawet mam wrażenie, że wręcz zionę tym masłem. A propos, kolejna odmiana jest bardzo charakterystyczna pod względem smaku i zapachu. Powiedzieć o niej, że jest wytrawna, to jak nie powiedzieć nic. A nie powiedzieć nic to rzecz też normalna, gdy peanut butter za bardzo rozsmaruje nas na kanapie. Zapraszamy na prezentację.
Gdyby Panoramix przyrządzał magiczny napój z marihuany, pachniałby on jak Peanut Butter Breath. Ten blend głębokich aromatów ziemi, orzechów i ziół sprawia, że jego kwiaty zyskują kuszący, wręcz wytrawny zapach przynoszący na myśl spotkania druidów pod Stonehenge. Zresztą stone to bardzo dobre określenie, bo przy 28% THC Peanut Butter Breath może nas rozsmarować po kanapie. Dym z tej odmiany jest mleczny i zaskakująco łagodny, zupełnie jak późniejszy ciężar na oczach i błogi uśmiech od rozluźnionego ciała.
A teraz z ogrodu wchodzimy do kuchni, bo W życiu, podobnie jak z kanabinoidami, ważny jest balans.
Przejście jednak całkiem uzasadnione, bo to właśnie z tych roślin z ogrodu powstają potem cudowne dzieła cukiernicze. Dzięki nim zdajemy sobie sprawę, że na szczęce można mieć nie tylko zawiasy, ale i zakwasy. A jak smakuje biała czekolada z pistacjami infuzowana olejem RSO? Zobaczmy w naszym materiale.
Wszyscy dobrze wiemy, że z czekoladą jest jak z gramami w coffee shopie. Można wziąć jeden kawałek, ale po co tylko jeden, skoro można też dwa albo od razu pięć. Zamysł czekolady jest szlachetny, bo THC można łatwo porcjować, a rozmiar kostki sprawia, że i dawka może być przyjazna nowicjuszom. Gorzej, gdy trafimy na tak zwaną słodką dupkę, a miligramy z kosteczek nałożą się na siebie, wtedy łatwo o czekoladowe domino. Tym bardziej, że słone pistacje i słodka biała czekolada nie pomagają w zachowaniu umiaru. To tykająca bomba, po której można mieć niezłą bombę, nie tylko na podniebieniu.
A jeśli już przy bombach jesteśmy, to teraz coś dla fanów astronautyki i nauk o wszechświecie, bo przed Państwem spliff, który wyśle Was w kosmos.
Moon Rock Spliff to monumentalna konstrukcja, która łączy w sobie różne części zioła.
I niestety nie tylko zioła. Choć chodzą słuchy, że ktoś kiedyś spalił całego takiego splifa i dał radę obejrzeć naraz całą trylogię Greya.
Bo się nie ruszał.
Houston, mamy problem. Nie ma tego komu spalić, bo nikt tutaj nie chce palić tytoniu. Moonrock Spliff to prawdziwe zjawisko galaktyczne, którego zderzenie z płucami gwarantuje deszcz kanabinoidów i terpenów, choć dzięki tipowi i odpowiedniej strukturze nie musimy się obawiać komet. W Moonrock Spliffie znajduje się susz, kif, ekstrakt z żywicy i niestety tytoń, a całość obtoczona jest w kifie, który spoczywa na ekstrakcie z żywicy. Trudno obliczyć dokładną moc takiego jointa, ale w skali od 1 do 10 to bardzo mocne, Mati, chyba mi weszło.
Takiego splifa można śmiało nazwać teleskopem, choć my jego nie polecamy, ponieważ zawiera tytoń, a tytoń jest oczywiście trucizną.
A teraz, skoro Apollo wylądował, to czas przejść do świata mędrców i ich szkiełek. W sekcji nauka ważne badanie, które potwierdza to, co mówimy od bardzo dawna, czyli że osłom nie powinno się podawać marihuany. Tym razem okazuje się, że także zwierzętom.
Czy osioł może się zjarać? Zanim zaczniecie podawać imiona kolegów i koleżanek, zatrzymajcie się, bo tym razem chodzi o zwierzęta. Jak podają weterynarze, zjedzenie suszu konopnego przez osły ma na nie podobne działanie, co spożycie śmiesznego ciasteczka przez człowieka. W badaniu opublikowanym w Journal of Veterinary Diagnostic Investigation okazało się, że osły karmione konopiami indyjskimi co prawda nie zaczęły gadać jak osioł ze Shreka, ale działanie utrzymywało się nawet do 44 godzin u jednego z osłów. Czy krzyżówka człowieka z osłem da nam odpowiedź na problem rosnącej tolerancji i krótkotrwałych efektów po konopiach?
Od teraz ty, ośle, ma szansę stać się komplementem w niektórych kręgach.
Za to w kręgu użytkowników CBD panuje kompletny chaos. Ludzie nie wiedzą, co mają robić, wyprzedają domy, zostawiają swoje majątki, opuszczają ziemię, a pierwsze do szalup wskakują Pipety i dzieci. Nikt nie potrafi odpowiedzieć na dręczące wszystkich pytanie, stąd ogólnokrajowy chaos, a brzmi ono: jak wybrać stężenie oleju CBD?
CBD to nie alkohol. Więcej procent na butelce nie zawsze oznacza lepiej. Tak naprawdę stężenie oleju mówi nam jedynie tyle, ile CBD mieści się w całej butelce i w jednym mililitrze ekstraktu. Powinniśmy też patrzeć na stężenie w miligramach, a nie procentach. Przed wyborem stężenia do suplementacji warto ustalić swoje dawkowanie w oparciu o wagę. Wtedy będziemy wiedzieli, ile dziennie zużywamy oleju, a ile w ciągu miesiąca i będzie można sensownie wybrać stężenie. Niskie stężenia sprawdzają się na początku przy testowaniu różnych dawek i u osób wagi lekkiej, natomiast wyższe stężenia zapewniają większą opłacalność dla osób, które z różnych powodów potrzebują więcej CBD niż przeciętnie.
Więcej informacji na temat tego, jak dobrać stężenie CBD, żeby to miało sens, znajdą Państwo na stronie www.stonerchef.pl.
My niedługo tam wrócimy, a tymczasem pora otworzyć konopny słownik na literze D. Duży mamy tutaj wybór, jednak koniec końców padło na dyspensarium. Nie mylić z akwarium. Chociaż u nas droga z dyspensarium do akwarium byłaby dość krótka, z katalizatorem w postaci wiadra.
Dyspensarium konopne to rodzaj placówki specjalizującej się w produktach z konopi indyjskich i włóknistych. Wyróżnia się dwa typy dyspensariów: rekreacyjne, gdzie można zakupić zioło i przeróżne przetwory z konopi po osiągnięciu dorosłości, oraz medyczne, w których konopie mogą kupować jedynie pacjenci z kartą medycznej marihuany. Dyspensaria wywodzą się z Anglii i Szkocji, jednak kiedyś były to zwykłe apteki, w których można było po prostu dostać marihuanę. W swojej obecnej wersji należą do nich wyłącznie konopne apteki, a ich kolebką stała się Ameryka Północna.
Być może niedługo takie dyspensaria
Lub die Apotheken?
będzie można odwiedzać w Niemczech.
Co prawda nasi sąsiedzi mówią jeszcze warten bitte, ale już bliżej niż dalej.
I może to lepiej, bo w przypadku Niemiec akcje w stylu Blitz nie zawsze kończą się tak dobrze.
Zigaretten? Nach Berlin! Być może niedługo w Niemczech będzie można legalnie odwapniać szyszynkę. Nowo powstała koalicja rządowa zapowiedziała wdrożenie ram prawnych dla legalnego rynku rekreacyjnego, dając sobie maksymalnie 4 lata. Choć ostateczny termin zależy od niemieckiego Ministerstwa Zdrowia. A jak to wygląda obecnie? Samo posiadanie konopi jest zdekryminalizowane, więc o ile nie palimy zioła publicznie, to raczej nie ma się co martwić mandatem. Niemcy mają też dobrze rozwinięty rynek medycznej marihuany. Pacjenci mogą przebierać spośród ponad 40 szczepów.
Z konopi, jak się okazuje, mogą czerpać też zwierzęta. I to nie tylko te niemieckie.
Układ endokanabinoidowy, czyli główna część do samoregulacji równowagi biologicznej u wszystkich ssaków, występuje także u naszych zwierząt domowych, takich jak psy i koty. A ponieważ 17 lutego obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Kota, To przyjrzyjmy się temu, jak CBD z konopi włóknistych może pomóc polepszyć życie naszych pupili.
Miał, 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 ale czy miał olej CBD? Jak się okazuje, zwierzęta, w tym koty, również mogą czerpać korzyści z terapeutycznego wpływu kanabinoidów. Odpowiedzią na pytanie dlaczego jest układ endokanabinoidowy, który pełni te same funkcje u wszystkich ssaków. To dlatego CBD może pomagać kotom neurotycznym, zlęknionym czy zmagającym się z bólami stawów, przewlekłymi stanami zapalnymi czy padaczką.
Jedni walczą o wolność, natomiast drudzy chcieliby ją odbierać pod płaszczykiem dbania o tak zwane dobro społeczne.
Po głośnym aresztowaniu rapera Maty w internecie zawrzało na temat legalizacji. Rozpętała się prawdziwa burza, a jednym z ściskających pioruny był profesor Mariusz Jędrzejko, który w wywiadzie dla magazynu W Polityce postanowił obalić mity dotyczące marihuany.
Problem z tym, że profesor chyba pomylił rzeczywistości, w których się znajduje, bo sam artykuł jest wręcz wylęgarnią mitów na temat zioła i to tych najbardziej krzywdzących. Pokusiliśmy się o dodanie komentarza w tej sprawie, który przeczytają Państwo na stronie www.stonerchef.pl. Furtka do twardych narkotyków, brak właściwości medycznych, żerowanie na zagubionych nastolatkach dla biznesu wartego 2% światowego PKB. To nie broszura towarzystwa Trawa jest dla bydła, a niedawne argumenty przeciwko legalizacji konopi wyciągnięte przez Mariusza Jędrzejko, socjologa i pedagoga zaproszonego przez portal wpolityce.pl do obalenia mitów na temat marihuany. W najnowszym artykule rozkładamy wywiad na czynniki pierwsze i punkt po punkcie wyjaśniamy, dlaczego profesor, próbując wejść na Mount Everest, potknął się o dywan. Dla leniwych przedstawiamy szybką konkluzję. Między innymi właśnie dlatego nie kontaktują się z nami obce cywilizacje. Wbrew temu, co może się wydawać, to prohibicjoniści próbowali dobrać się do zioła jeszcze przed Chrystusem.
Mojżesz, bo to jego dziś bierzemy na tapet, wiedział, jak cenną rośliną jest marihuana. I co zrobił z tą wiedzą? Wsiądźmy razem w wehikuł czasu i razem odkryjmy tajemnicę tabernakulum.
Po rozmowie z Bogiem Mojżesz wrócił do kapłanów i oznajmił im, że Bóg dał mu przepis na olejek do namaszczenia tabernakulum oraz wszystkich rzeczy, które tam przebywały, włączając w to jego i jego kapłanów. Przepis opiewał na 6 litrów oliwy i 3 kg kwiatów konopi, co wskazuje na potężny ekstrakt. Mojżesz miał później twierdzić, że receptura olejku nie może wyciec poza kapłanów, ponieważ olejek pozwala na komunikowanie się z Bogiem, a tylko wybrani mogą tego doświadczyć. Czyżby Mojżesz był prekursorem konopnego prohibicjonizmu?
Jak pokazują statystyki, lud coraz bardziej skłania się ku konopiom, a ostatnie 2 lata jeszcze bardziej to uwypukliły.
I nie ma co się dziwić, bo ten okres przeczołgał nas wszystkich. I fizycznie, i mentalnie.
My na całą sytuację po buszku spojrzeliśmy trochę z przymrużeniem oczu I delikatnie memochodem. Przez ostatnie 2 lata mogliśmy zaobserwować globalny wzrost konsumpcji marihuany. Do najczęstszych powodów zaliczano samoleczenie bólu i zaburzeń psychicznych, jak również radzenie sobie z nudą w czasach lockdownu. Co ciekawe, dyspensaria oferujące marihuanę zostały uznane w USA za niezbędny sektor gospodarki i mogły swobodnie funkcjonować przez cały czas trwania tzw. stanu wyjątkowego. Czyżby zioło stało się tarczą dla ludzi podczas ograniczonego dostępu do służby zdrowia? Na pewno na wizyty czekało się mniej czasu. W dzisiejszym Top Tygodniku to już wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę i żegnają się z Państwem Anita Kilian-Kuźniewicz Do zobaczenia w następnym tygodniu.
i Piotr Kuźniewicz. I życzymy miłego wieczoru.